Z Mińska Mazowieckiego, ale myślę, że powinniście bardzo gorąco przywitać gości, którzy przybyli dzisiaj do Was z Siennicy, czyli zawodników parafialnego Mszyńskiego Klubu Sportowego. Brawo! Jest mi niezmiernie miło, że tylu rodziców jest dzisiaj w sali, bo to był moje takie marzenie, żeby na takich turniejach przede wszystkim byli rodzice uczestników. I to Państwu od Was i ode mnie duże brawo. Życzę Wam przede wszystkim jak najwięcej goli, jak najwięcej radości z gry, jak najmniej fauli, jak najmniej przykrych chwil. Oczywiście nie wszyscy mogą wygrać, ale niech wygrają najlepsi. I turniej klas pierwszych i drugich w piłce nożnej o Puchar Dyrektora MOSiR uważam za otwarty.
To poleci na ten? Na.